Bo zobaczcie, z, z, z jakim problemem czy z jakim wyzwaniem przychodzi, przyszedł do mnie mój klient, czy z jakim wyzwaniem boryka się zapewne każda kancelaria, która myśli po prostu o, o rozwoju swojej, swojej działalności. I zazwyczaj kierunki myślenia o rozwoju działalności są takie, że albo będę miał więcej klientów, czy może tak chciałbym mieć więcej nowych klientów, w związku z tym potrzebuję zatrudnić więcej ludzi, czyli nowy klient równa się zazwyczaj większy zespół. I to jest, a powodem, dla którego chce się mieć nowych klientów, jest to, aby po prostu zarabiać więcej, żeby organizacja rosła i, i, i przynosiła więcej, większe zyski dla ich właścicieli, dla partnerów kancelarii, no i oczywiście dla pracowników. Natomiast ja się zastanawiam, czy za każdym razem, czy w którym momencie myślenie o rozwoju w postaci pozyskania nowych klientów jest dobrą, dobrą drogą. Akurat wtedy rozmawiałem z klientem, który, do, do którego przekonywałem, że słuchaj, jeszcze nie jest czas na to, żeby myśleć o pozyskiwaniu nowych klientów, czy o zatrudnianiu nowych pracowników, czy to w formie B dwa B, czy w jakiejkolwiek innej formie. I myślę, że u ciebie, i zakładam, że w większości kancelarii tak właśnie jest, za każdym razem nim się podejdzie do pozyskania nowych klientów i zatrudnienia w związku z tym także nowych pracowników, jest czas na zrobienie kilku innych rzeczy, o których właśnie chciałbym Ci powiedzieć.
To była zapowiedź odcinka, który w całości usłyszysz w najbliższy poniedziałek. Serdecznie zapraszamy do słuchania. Ekipa podcastu Poza Prawem się kłania.